Cześć, jestem trener Janek. Dzisiaj ze mną jest Ada i Litka. Pokażemy Wam kilka ćwiczeń na zwinność. Będziemy wykonywali 5 ćwiczeń. Pierwsze ćwiczenie to będzie skoki obu nóż w bok, czyli po prostu robimy sobie hop, hop. Drugie ćwiczenie to jest padnij, powstań. Kładziemy się na ziemię, wstajemy, stajemy na baczność. Trzecie ćwiczenie to będą skoki, tak jak skakaliśmy na dwóch nogach w bok, tak teraz będą skoki na jednej nodze. Przeskakujemy do boku, na środek, do boku. Potem mamy czwarte ćwiczenie, to będą takie przysiady z dotknięciem ręką ziemi. I piąte ćwiczenie, tak jak skakaliśmy na jednej nodze, zmieniamy nogę i skaczemy na drugiej nodze. Ok, będziemy robili 20 sekund ćwiczeń i 20 sekund przerwy. Zaczynamy za 10 sekund. Ada gotowa? Tak. Litka? Dobra, dziewczyny są gotowe. Uwaga, 3, 2, 1, zaczynamy. Skaczemy do boku. Dwie nogi razem, mięciutko na nogach. Ręce możemy podnieść do góry, możemy trzymać w dole, ale cały czas skaczemy. Poprawiamy naszą zwinność. Jeszcze 3 sekundy. Uwaga i przerwa. Ok. Drugim ćwiczeniem będzie ćwiczenie padnij, powstań. Pamiętajcie, kładziemy się na ziemi i jak najszybciej wstajemy, wstajemy na baczność. I tak robimy, aż nam się skończy czas. Przypominam, ćwiczymy 20 sekund, potem będziemy mieli 20 sekund przerwy i kolejne. Uwaga, zaczynamy! Hop. I do góry, jak najszybciej. Baczność, do dołu, do góry, baczność. Super. I jeszcze teraz, dziewczyny, przyspieszamy, żeby jak najwięcej zrobić powtórzeń. Jeszcze raz zdążymy. Ok. Mamy to ćwiczenie. Skakaliśmy na dwóch nogach, teraz będziemy skakali na jednej nodze. Wybieramy lewą czy prawą? Lewą, dobra. Wybieramy lewą nogę i skaczemy do boku, na środek, w drugi bok. Pilnujemy się, żeby się nie przewrócić, czyli mocna noga. Uwaga, 3, 2, 1 i skaczemy. Na paluszkach. Uważajcie, żeby się nie przewrócić. Skaczemy luźniutko. Jak dziewczyny, łatwo czy trudno? <laughs> Aha, widzicie, to nie jest takie łatwe ćwiczenie. Ok, i przerwa. Kolejnym ćwiczeniem będzie przysiad z dotknięciem ręką ziemi. Raz jedna ręka, raz druga, czyli robimy przysiad, dotykamy, wyskakujemy na baczność. Jeszcze mamy 10 sekund przerwy. Odpocznijcie, weźcie głęboki wdech. 3, 2, 1. Zaczynamy. Dotykamy, baczność. Hop, baczność. Hop, baczność. Już mamy 5 sekund za nami. Ćwiczymy dalej.
Hopa! I zostało nam 5 sekund. I przerwa. Ostatnie ćwiczenie jakie miało być? Pamiętacie? Na drugiej nodze. Skakaliśmy na lewej nodze, teraz na prawej nodze. Mięciutko na nogach, tak żeby na samych palcach. Tutaj pracuje taki duży mięsień w nodze łydka. Pilnuję, żebyśmy się nie przewracali. 3, 2, 1 i lecimy. Na bok, do środka. Mięciutko, małe skoki, cały czas na palcach. Trudne ćwiczenie. Uważajcie, żeby w domu nie zbić lampy, nie wpaść w szafkę. Więc kontrolujemy to, co robimy. 3, 2, 1. Dziękuję dziewczyny. Piąteczka. Pamiętajcie, żeby po każdym treningu zrobić jeszcze rozciąganie. Zaraz Wam to pokażemy. Dzięki wielkie.